Промышленный город Штаргард. Отсюда недалеко до Штеттина, столицы Померании, недалеко до устья Одера.
W dniu 4 marca mamy tutaj bardzo dużo <clears throat> wydarzeń, gdyż już od świtu toczyły się walki o Nowogard, który został tego dnia opanowany przez jednostki II Armii Pancernej Gwardii. Z kolei pod Stargardem żołnierze 61. Armii zaczęli wdzierać się do miasta. I te wszystkie wydarzenia, czyli zdobycie Nowogardu i powolny marsz Sowietów wzdłuż wschodniego wybrzeża <clears throat> jeziora Miedwie, spowodował to, że Stargard znalazł się w zagrożenie, istniało odcięcie miasta, drogi na zachód w kierunku Szczecina, w kierunku przepraw na rzece Odrze, co spowodowało, że dowództwo armii niemieckiej w Stargardzie postanowiło się wycofać. I do 4 marca doszło do wycofania wojsk niemieckich ze Stargardu i tym samym do Stargardu mogły wkroczyć wojska sowieckie. Według niepotwierdzonych relacji toczyły się zacięte walki na terenie miasta, jednakże według <clears throat> ikonografii, która się zachowała z połowy marca, drugiej połowy marca, Stargard nie był tak zniszczony, jakby to można było przypuszczać. Do miasta wkroczyły wojska 61. Armii Ogólnowojskowej generała Biełowa do natarcia w kierunku zachodnim, czyli w kierunku Dąbia. Od północy do miasta wkroczyły wojska II Armii Pancernej Gwardii.